Cześć! Porozmawiamy dziś o regulacjach na rynku kryptowalut. Postaramy się zrozumieć, jakie projekty przeżyją regulacje, a jakie na zawsze znikną razem z waszymi pieniędzmi. Zdecydowanie słyszeliście o różnych sprawach sądowych w krypto i taka najgłośniejsza to jest przeciwko projektu Ripple. Jeśli okaże się, że jakiś projekt przegra sprawę sądową i nie da rady zapłacić kary, to ogłosi bankructwo, co oznacza, że zainwestowane pieniądze już raczej nie są do odzyskania. Ja mam na imię Michał, jesteście na kanale Crypto Stars. Zacząć musimy od tego, jakie są aktywa na rynku. I tak, mamy trzy aktywa, to Security, Commodity i Utility Token. Security to papiery wartościowe, jak na przykład akcje firm, które handluje się na giełdach papierów wartościowych, takich na przykład Nasdaq. Wszystkie papiery wartościowe w Stanach Zjednoczonych są regulowane przez SEC. SEC to Komisja Papierów Wartościowych i Giełd w Stanach Zjednoczonych. Commodity to towary i są regulowane w Stanach przez CFTC, to Komisja Handlu Kontraktami Towarowymi Futures. I Utility Token, czyli tokeny użytkowe. Każdy kryptoprojekt mówi, że jego monety to utility token, czyli tokeny użytkowe i nie podpadają pod prawo papierów wartościowych. To dlaczego regulator SEC wytacza sprawy sądowe? Ponieważ SEC uważa, że tokeny kryptoprojektów w większości to papiery wartościowe, a nie utility tokeny. Co oznacza, że jest złamane prawo. SEC, czyli Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, została powołana w 1934 roku po Wielkiej Depresji w Ameryce, kiedy bardzo dużo osób straciło pieniądze. Regulator SEC został stworzony, żeby nadzorować rynek papierów wartościowych. Celem jest ochrona inwestorów i zapewnienie uczciwości na rynku. Także ma zwalczać różnego rodzaju oszustwa i manipulacje. Ma nie dopuszczać do pojawienia się piramid finansowych, insiderskiego handlu, prania pieniędzy i ogólnie nieuczciwego handlu. Czyli ma chronić nas i nasze pieniądze. Taki odpowiednik komisji jest w każdym kraju. W takim razie, czemu projekty od razu nie zarejestrowały tokeny jako papiery wartościowe? Ponieważ trzeba było dostać pozwolenie, żeby móc emitować security token. Później trzeba otrzymać pozwolenie, żeby móc zamieścić swoje tokeny na któryś z giełd. A kryptogiełdy nie nadają się, ponieważ nie ma u nich licencji na możliwość handlowania papierami wartościowymi. Dodatkowo to wszystko zajmuje sporo czasu i kosztuje dużą ilość pieniędzy, plus każdy kraj ma swoje wymagania. Utility token prościej wypuścić i szybko można zamieścić na którejś z giełd typu Binance, KuCoin, Coinbase czy innej. Teraz nasze zadanie zrozumieć, jakie monety z większym prawdopodobieństwem będą uznane za papier wartościowy, a które nie. Pokażę Wam to na przykładzie tablicy, którą stworzył Rafał z jednego zamkniętego community, do którego należy.
Moim zdaniem ona najlepiej to pokazuje. I tak, mamy tu takie 6 cech. Zielone oznacza, że kryptowaluta jest towarem, a im bliżej do czerwonego, tym większe prawdopodobieństwo, że kryptowaluta będzie uznana za papier wartościowy. Zaczniemy od Bitcoina. On ma tylko mining. Cała podaż BTC jest wydobywana za pośrednictwem siły starań uczestników ekosystemu. I co ważne, wydobywać może każdy. Czyli wszystko wskazuje na to, że Bitcoin jest towarem. Dodatkowo to, że Bitcoin jest towarem, powiedział nam również Gary Gensler, przewodniczący SEC, a także stwierdziła to Komisja Handlu Kontraktami Towarowymi Futures. Dalej mamy projekt Chia Network. Tu mamy również mining, tak samo jak i u Bitcoina. I Private Round. Czemu to jest znak zapytania? Ponieważ Private Round był, czyli inwestorzy zainwestowali w projekt, ale nie dostali żadnych monet Chia. Dopiero po uzgodnieniu z regulatorem inwestorzy mogą otrzymać monety Chia. Żadnych innych działań, które mogą zakwalifikować monetę jako papier wartościowy, u Chia nie było. Zrobili to bardzo mądrze, oni nie narażają się na regulację. Aptos. I tu już mamy Private Round, gdzie inwestorzy otrzymali monetę APT. I to już trochę źle, bo powstają pytania, kto inwestował, na jakich warunkach, czy wszystko według prawa i tak dalej. Myślę jednak, że w Aptos ta kwestia jest bardzo dobrze dopięta, ale zważajcie na inne projekty, które mają mniejsze budżety i kwestie prawne mogą być słabo dopięte. Airdrop. Monety były rozdawane dla osób, którzy uczestniczyli w testowaniu sieci, np. instalowania portfeli i zrobienia testowych transakcji. Oprócz kwestii prawnych u regulatora powstaje pytanie, czy rozdanie nagród było uczciwe. Ponieważ organizatorzy wcześniej znają schemat przydzielania i rozdawania nagród, to w takim razie można bardzo łatwo stworzyć podstawione osoby i przydzielić im bardzo dużo nagród, co będzie nieuczciwe. Dlatego takie działania zwiększają ryzyko. Staking. Model otrzymania tokenów w postaci nagród można traktować jako dywidenda, którą otrzymujemy, kiedy mamy akcje tej czy innej firmy. Inwestorzy lokują swoje pieniądze i oczekują na zysk. Jeśli inwestor oczekuje na zysk dzięki wysiłku innych osób, takie aktywa są traktowane jako papier wartościowy. Gary Gensler również sugeruje, że tokeny Proof of Stake są papierami wartościowymi. Natomiast staking jest potrzebny w blockchainie z algorytmem POS, ponieważ zapewnia on decentralizację i to jest motywacyjny instrument. Ta kwestia nie jest jednoznaczna i to zdecydowanie powiększa nam ryzyko. Polkadot miał private round, ma staking, nawet miał public round i tu znowu mamy znak zapytania. Ponieważ w Polkadot zrobili to mądrze. Public round, który był w 2020 roku, to uczestniczyć można było tylko za pośrednictwem Bitcoina, Musiałeś kupić bitcoina, wysłać do nich i za nie dostawałeś monety DOT. Zdaniem regulatora bitcoin to towar i w tym przypadku można stwierdzić, że mieliśmy barter, a nie kupno. I to już nie bardzo podpada pod określenie papieru wartościowego. Dodatkowo w swoim Twitterze Polkadot pisze, że oni rozmawiali z SEC i SEC nie ma do nich żadnych zastrzeżeń. Przy czym w tym samym twicie oznaczyli regulatora SEC. BNB, token Binance, private round był. Airdropów na Binance jest całe mnóstwo i są jakie tylko chcesz. Staking też mamy. Burn supply to wtedy, kiedy projekt wywiera wpływ na sam token, na przykład za pośrednictwem spalania tokenów. Po typu my wykupiliśmy i spaliliśmy taką ilość tokenów. To wszystko może być uznane jako manipulacja ceną. No i oczywiście public round, gdzie tokeny kupowało się za pieniądze, co ma cechę papieru wartościowego. Korzystając z danego schematu można sobie rozdzielić monetę na niskiego, średniego i wysokiego ryzyka. Podkreślę, że tu mówimy o ryzyku przyznania monety czy tokena za papier wartościowy. Bitcoin ma być uznany za towar. Litecoin jest forkiem Bitcoina i również raczej będzie uznany za towar. Dogecoin jest forkiem Litecoina i raczej też będzie uznany za towar. Elon Musk wiedział, w co inwestuje i chyba wykupił większość emisji Doge, dlatego ja osobiście spodziewam się jakiejś manipulacji na Doge. Chia też ma najmniejsze ryzyko moim zdaniem, nie mam do czego się przyczepić w danym projekcie. Plus w ich roadmapie jest wejście na IPO. Ogólnie bardzo mi się podoba dany projekt i widać, że z głową podchodzą do jego realizacji. Na kanale macie wideo o projekcie Chia Network i tu u góry też Wam się wyświetliło. Ethereum. Komisja Handlu Kontraktami Towarowymi Futures mówi, że Ethereum to towar. Natomiast Gary Gensler sugeruje, że tokeny Proof of Stake są papierami wartościowymi. Moim zdaniem, nawet jeśli Ethereum będzie uznany za papier wartościowy, to myślę, że bez żadnego problemu zapłacą karę i będzie funkcjonować dalej jako już security token. Ponieważ kapitalizacja projektu jest bardzo duża, wiele osób jest zainteresowane, żeby projekt dalej się rozwijał. Co jeszcze ważniejsze, na Ethereum jest mnóstwo projektów, dlatego moim zdaniem Ethereum ma niskie ryzyko. Przejdźmy do średniego ryzyka. Aptos, Arbitrum to projekty, które stosunkowo niedawno weszli monetami na rynek. Zauważcie, że zrezygnowali z publicznej sprzedaży monet, o ile na wczesnych etapach rozważali publiczną sprzedaż za pośrednictwem platformy CoinList, co pokazuje, że obawiają się regulacji i działają ostrożnie. Polkadot i Cosmos, bardzo duże projekty z wielkimi ekosystemami. U nich nie było jawnej manipulacji ceną. Wielkość danych projektów możecie zobaczyć przez pryzmat zatrudnionych u nich programistów. Wideo macie u góry. Moim zdaniem te projekty poradzą sobie z regulacjami, natomiast jednak są już w średnim ryzyku.
I przechodzimy do wysokiego ryzyka. BNB zebrała wszystkie negatywne punkty. Dodatkowo ciągle słyszymy o pozwach sądowych na Binance. I jeśli SEC będzie chciał, to bez problemu uzna BNB za papier wartościowy. Solana. Tu było też wszystko. Był i public sale, była i otwarta manipulacja, fundusze kupowali po 4 centy i po 20 centów. Na public sale sprzedano około 2% emisji po cenie 1 dolara. Później wykupili te monety z rynku, mając prawie wszystkie monety, zapompili cenę do 260 dolarów i powolutku zaczęli sprzedawać. Stąd i kasa na reklamę, w której wystąpił Mike Tyson. Głównym manipulatorem był Sam Bankman-Fried. On też był założycielem giełdy FTX. Na Solanie było bardzo dużo jawnej manipulacji, dlatego ją odnoszę do wysokiego ryzyka. Dalej mamy Ripple, monetę XRP. Zdaniem SEC to papier wartościowy i sprawa sądowa już toczy się ponad 2 lata. Nie mogę zrozumieć osób, które wierzą, że XRP będzie wart 500 dolarów lub więcej. Nawet założyciel Jed McCaleb otrzymał 9 miliardów, odchodząc z zespołu i wszystko sprzedawał przy każdym unlocku. Czyli sam założyciel nie wierzy w sukces, bo sprzedał wszystko w okolicach 1 dolara i mniej. Emisja XRP obecnie wynosi 51 miliardów, a on sprzedał 9 miliardów. To jest bardzo dużo dla projektu. Jedyne, co mogę powiedzieć pozytywnego o Ripple, to że dziś to głównie oni walczą o interesy całego rynku kryptowalut w sądzie przeciwko SEC.
Podsumuję i powiem, co ja będę z tym robić. Moim zdaniem jesteśmy coraz bliżej regulacji na rynku kryptowalut. Oczywiście ciężko przewidzieć, jak dokładnie będzie przebiegała regulacja i jak to wpłynie na cenę poszczególnych monet, ale ja myślę, że może być moment, kiedy będzie duży strach i mocny dump rynku. Wtedy ja będę kupować, ponieważ cena będzie bardzo atrakcyjna. Pytanie zostaje tylko, jakie monety kupować. Ponieważ większość monet raczej nie przeżyje regulacji, właśnie dlatego ja analizuję projekty już teraz. I w momencie regulacyjnego dumpu będę kupować te monety, które moim zdaniem mają największe szanse przeżyć regulację. Oczywiście to trzeba będzie brać na siebie duże ryzyko. Oprócz schematu, który Wam pokazałem, możecie zastosować sobie test Howey. A jeśli chcecie wiedzieć, w jakie monety ja będę inwestować, to zapraszam na mój Telegram kanał. Tam ja opowiadam dokładnie, w jakie monety inwestuję, kiedy i po jakiej cenie. Cześć!